Cześć, nazywam się Anna Bulczak, jestem położną i certyfikowanym doradcą laktacyjnym. Dzisiaj chciałam Wam pokazać produkty, które mamy u siebie jako Zaufaj Położnej, które rekomendujemy w sytuacjach, kiedy mamy problemy laktacyjne. Czyli jako położne przygotowałyśmy dla Was takie S O S laktacyjne, a teraz chciałam Wam wytłumaczyć, dlaczego te produkty, a nie inne, znalazły się w naszym zestawie. Jeżeli chodzi o problemy laktacyjne, pierwsze, od czego powinnam zacząć, to są problemy z bolesnością brodawek. Takie problemy mają prawo się pojawić na początku Waszej drogi, jeżeli chodzi o karmienie. W drugiej dobie maluch będzie się dosyć często przystawiał i tak naprawdę to może spowodować, że częsty kontakt ze śliną, z zaciskającymi się dziąsłami dziecka na brodawce, to może powodować dyskomfort, który może zamienić się w ból. W związku z czym na ile możemy pozwalać sobie na taki ból? Dajemy sobie maksymalnie siedem dni. Jeżeli przez siedem dni nie udało się rozwiązać tego problemu laktacyjnego, pamiętaj, aby skonsultować się z certyfikowanym doradcą, na przykład w poradni laktacyjnej. Jeżeli taki ból się pojawia, co możesz zrobić, żeby w tym bólu sobie pomóc? Jak możesz zadziałać, żeby poprawić tą sytuację? W pierwszej kolejności jest to korekta przystawiania do piersi. Także jeżeli są jakieś problemy dotyczące tkliwości brodawki, na pewno przystawianie do piersi może wymagać poprawy. Kolejna sprawa to już jest, to już jest takie, można powiedzieć, reagowanie wtedy, kiedy ten ból powstał i musimy po prostu jakoś funkcjonować. W pierwszej kolejności to, co mogę Ci polecić. Mogę Ci polecić, aby całą okolicę brodawki wraz z otoczką potraktować mlekiem mamy. Jak najbardziej mleko mamy dzięki lizozymowi w składzie, ale i też w składzie mamy tam białka, tłuszcze, węglowodany. Te wszystkie składniki będą bardzo dobrze wpływać na regenerację uszkodzeń brodawki, czy nawet tutaj okolicy, okolicy otoczki, jeżeli maluch na przykład zafundował Ci jakieś w tym obszarze problemy. Dodatkowo to, co możesz zastosować, możesz stosować lanolinę. My taką lanolinę, jaką rekomendujemy, rekomendujemy lanolinę, która jest stuprocentowa, jest ona medyczna, będzie ona na tyle oczyszczona, że jest to idealne rozwiązanie również dla osób, które są na lanoliny uczulone. Jej poziom oczyszczenia powoduje, że nawet alergicy mogą z tej lanoliny y, korzystać. Dodatkowo mamy w tej lanolinie gwarancję, że zwierzęta nie cierpią przy jej pozyskiwaniu, ponieważ musisz wiedzieć, że sama lanolina pozyskiwana jest z owczej wełny. Także tutaj y, na pewno ten produkt y, tutaj zdobył nasze serce i jeżeli chodzi o stosowanie tej lanoliny, gorąco Wam to polecamy. Dodatkowym, bardzo ważnym elementem przy jej stosowaniu jest to, że nie trzeba jej zmywać. Także możesz całą okolicę brodawki potraktować tą lanoliną. Proponuję cienką warstwę. Następnie przed kolejnym karmieniem nie ma potrzeby, aby tą pierś myć. Ta lanolina może się spokojnie wchłaniać. Jeżeli my tą lanolinę zastosujemy, często pojawia się problem, że w momencie zakładania bluzki, czy stanika, czy wkładki jednorazowej, ta lanolina będzie się wycierać. W związku z czym kolejny element, który chciałam Ci zarekomendować, to są muszle ochronne. Takie muszle ochronne również znajdziecie w naszym zestawie laktacyjnym. Jak te muszle ochronne działają?
To, co musimy tutaj uwzględnić, to to, że w pierwszej kolejności smarujemy brodawkę swoim własnym mlekiem bądź lanoliną, następnie zakładamy taką muszlę i tutaj to, co jest bardzo ważne, dzięki tej muszli brodawka nie dotyka niczego. Ani fragmentu muszli, ani stanika, ani właśnie jednorazowej wkładki, dzięki czemu nasza brodawka ma przestrzeń, w której może spokojnie, mówiąc kolokwialnie, oddychać, czyli ma kontakt z tlenem, nie ma żadnego ucisku, nie ma żadnego wilgotnego środowiska, które będzie też mleko tworzyć. Jest tutaj bardzo dobre, jest tutaj bardzo dobra przestrzeń właśnie do regeneracji, a dodatkowo dzięki temu, że mm, lanolina jest na naszej brodawce, ona się nie wyciera, więc będzie zdecydowanie lepiej działać. Takie mleko, które mamy w naszej muszli, jak najbardziej można dodać do wanienki tutaj maluszka, więc można spokojnie po zdjęciu silikonowej warstwy wykorzystać to mleko, na przykład właśnie do kąpieli, żeby maluch trochę był jak taka Kleopatra. Kolejne, co mamy, jeżeli chodzi o problemy laktacyjne, które mogą się pojawić, w naszym zestawie mamy dla Ciebie kompresy, które są kompresami chłodzącymi. Te kompresy chłodzące mogą przydać się w fizjologicznym nawale pokarmu, który może się pojawić mniej więcej czterdzieści godzin od porodu. Dodatkowo takie zimne kompresy przydadzą się również, jeżeli mamy na przykład gorączkę u malucha. Także w tej sytuacji również takie kompresy Wam polecamy. Co jeszcze możemy znaleźć w naszym zestawie? Tak naprawdę dwa dodatkowe produkty. Wracając do bolesnych brodawek, jeszcze jeden produkt chciałybyśmy Wam tutaj zarekomendować. Będą to kompresy z bioaktywnym żelem. Te kompresy akurat są od Multimam, są one w formie plasterka, które zakładamy na naszej, naszej brodawce na mniej więcej trzydzieści minut. Myślę, że trzydzieści minut to już jest taki maks. Pamiętajcie, że ten produkt należy faktycznie zmyć przed przystawieniem malucha do piersi. Natomiast to myślę, że mu wybaczamy, ponieważ on bardzo ładnie wspomaga regenerację i bardzo szybko jesteś w stanie ponownie przestawić malucha bez takiego uczucia dyskomfortu jak sprzed zastosowania tego produktu. Także jeżeli chodzi o te kompresy, również jako położna, ale i również jako certyfikowany doradca laktacyjny, uważam, że to jest ten element, który warto w swojej wyprawce już do szpitala mieć w saszetce, w kosmetyczce, żeby w razie potrzeby był. Jeżeli jesteśmy przy naszych saszetkach, to jeszcze jeden produkt, który w S O S laktacyjnym znajdziecie, jest to Femeltiker. On w składzie ma słód jęczmienny. Jeżeli chodzi o słód jęczmienny, będzie on należał do galaktogogów. Jest to produkt, który ma udowodnione działanie. Będzie on wpływał na naszą laktację korzystnie, ponieważ zwiększa ilość pokarmu. Jeżeli jesteś w pierwszej dobie po cięciu cesarskim, czy w drugiej dobie po porodzie, na przykład drogami siłami natury i czujesz się z karmieniem piersią niepewnie, dwie saszetki tego produktu możesz spożywać dziennie, rozmieszane na przykład z mlekiem, bądź na przykład z mlekiem migdałowym. Każda z tych opcji będzie dobra. Takie kakao, bo mniej więcej taki produkt otrzymujemy po zmieszaniu tych saszetek z mlekiem, Wypijając dwa razy dziennie będzie pozytywnie wpływało na ilość pokarmu i myślę, że będziesz spokojniejsza, bo efekty są szybko, szybkie takie do zaobserwowania. Jeżeli chodzi o nasze S O S laktacyjne, jest ono dostępne w naszym sklepie, jak i inne produkty, które my jako położne Tobie rekomendujemy. Zapraszam Cię do kliknięcia w nasz link. Zobacz, co mamy przygotowane dla Ciebie, a jeżeli są inne produkty, które wymagają naszej recenzji, zachęcam do wpisania ich w komentarzu. Nasze merytoryczne wskazówki znajdziecie również na Instagramie i na Facebooku, także mam nadzieję, do zobaczenia.